Cześć, witam. Dzisiaj przejażdżka wokół Krakowa i dzisiaj trochę w innym stylu. E, samochodu tego używamy jak każdego innego samochodu, czyli ładowany dwa dni temu. Troszkę pojeździliśmy tutaj tak na co dzień do sklepu i tak dalej. Mamy osiemdziesiąt dziewięć procent, sto dziewięćdziesiąt cztery kilometry zasięgu. Dzisiaj będziemy koło stu kilometrów potrzebować, więc auta nie ładowałem, nie zastanawiałem się i nawet dzisiaj nie będę powia-, opowiadał, ile kilowatogodzin mam. Po prostu będę sobie tak jechał, tak jak każdym innym samochodem, z tą różnicą, że jadę w ciszy, płynnie i spokojnie. I zobaczymy, jak to dzisiaj na koniec wyjdzie. No i jedziemy za sznurkiem samochodów, jak każdy inny. A zużycie nie mogą się powstrzymać. siedem i pół. No ale co zrobić, jak jest korek? No nie przeskoczę, nie dam razy, rady więcej zużyć. I jeszcze do tego hamują, nie wiem po co. No ale jak lubią, to hamują. Teraz ten oto sznurek przejeżdża z zawrotną prędkością dwudziestu ośmiu kilometrów na godzinę przez Skawinę. Nikt nie skręca, nic się nie dzieje, no ale widać, taką mają fantazję dziś. I przelatujemy przez Skawinę, oczywiście sznurek samochodów, a zużycie dziewięć i cztery. E, taka ciekawostka, ten sam odcinek, jeśli wystartujemy zimnym spalinowym samochodem, będziemy mieli podobne zużycie.
Za czterysta metrów skręć w lewo w zjazd.
Teraz na przykład osiem i siedem, e, tylko że nie w kilowatogodzinach, a, a w litrach, bo pierwsze kilka kilometrów spalinówki bardzo dużo palą. E, no a koszt kilowatogodziny to przypomnę u mnie dwadzieścia sześć groszy, a koszt litra paliwa no to tak dwadzieścia razy drożej, więc takie krótkie trasy dwadzieścia razy taniej elektrykiem, a poza tym całkiem, całkiem normalnie się jedzie.
Skręć w lewo w zjazd.
A tak to wygląda na obwodnicy Krakowa. Oczywiście też korek. No i znowu nie ma gdzie pojechać szybciej, żeby zużyć trochę więcej. I będziemy skręcać w prawo.
Zjedź w prawo.
Tutaj na centrum. Tak to wygląda. Jeden wielki sznurek dziś, ale to koniec długiego weekendu, to dlatego. Tu jest skręt w prawo, to jest na Warszawę, Kraków. A tutaj po prawej nowa siedziba Go Plus Auto. Generalnie dość dużo ładowarek stawiają po Krakowie i mają dość konkurencyjne ceny. Tu u nich widzę też ładowarka stoi, natomiast jeszcze chyba nie jest ogólnodostępna. Też fajne miejsce do ładowania, bo można sobie tutaj podejść na zakupy do Biedronki, do K F C. Jeszcze widzę Rossmann, jest B P, także dobra, dobra miejscówka.
I za kilometr po lewej będziemy mieli karczmę Chochołowy Dwór. E, bardzo, bardzo fajna karczma, fajny teren, duży taki na, na górce z widokiem na skałki, także rewelacyjne miejsce. I jeszcze taka uwaga do, do hejterów technologii. E, generalnie trochę z moich filmów jest odbierane jako taka udręka jazdy elektrykiem, że ja tak zwracam uwagę na to, jakie mam zużycie, gdzie dojadę, co i jak. Generalnie ja tak nie jeżdżę, ani tak nie myślę jadąc samochodem. Po prostu mam dystans do przejechania, zazwyczaj to jest dziennie sto kilometrów. Wiem, że mam zasięgu na dwieście, więc zupełnie się nad tym nie zastanawiam, gdzie dojadę, jak zajadę, jakie będzie zużycie. Po prostu jadę w sznurku samochodów jak wszyscy i, i mam to mniej więcej w nosie. Właśnie wyjechaliśmy z Jerzmanowic. Tu w Jerzmanowicach e, w prawo skręca się na Ojców. Jeśli ktoś miałby ochotę na taką wycieczkę, to, to polecam, ale nie w długi weekend, bo w długi weekend w Ojcowie jest masakra. Nie ma nawet gdzie szpilki wcisnąć. Zjechaliśmy tylko z głównej drogi na Bytom. E, to jest droga na Wolbrom i od razu takie piękne widoki i do tego pusta droga. Między innymi dlatego, jeśli mogę tylko, to wybieram zawsze te boczne drogi. Dużo przyjemniej jechać i czuć zapach lasu, słyszeć ćwierkanie ptaszków, niż wdychać spaliny samochodów, które jadą przed nami. No niestety tak to wygląda, że na razie większość jest spalinowych, a śmierdzi naprawdę bardzo niefajnie z tych aut, zwłaszcza jak to jest cały sznurek przed nami. A tu taki wielki komin dla hejterów, którzy ciągle mówią, że auta elektryczne są na węgiel. A ja na to mówię, że smartfony i telefony komórkowe też są na węgiel. No i co z tego? No to z tego, że trzeba brać się za... I przejeżdżamy przez tory. Jesteśmy poza terenem zabudowanym, więc możemy sobie teraz przyspieszyć. A tak to wygląda przyspieszanie w takim samochodzie. No, trochę droga dziurawa, to dalej nie będziemy. I nadal bardzo przyjemna dróżka tutaj. Zostało nam kilometr do zamku w Rabsztynie. Mamy ruiny zamku Rabsztyn pięćset metrów w prawo. Tutaj taki parking i taki widok. No powiem, że robi wrażenie tutaj. Przynajmniej na mnie. Rewelacja. A już myślałem, że ładowarka, ale to zestaw dla rowerzystów do naprawy. Też fajna inicjatywa. Ale równie dobrze mogłoby tu być i gniazdko.
Z elektrycznością jest trochę jak, jak z L P G. Zasięgi podobne, tyle że przez noc zawsze auto cudownym sposobem na rano jest pełne. No a z L P G niestety tak nie było. Więc myślę, że technologia ma przyszłość. A tu też taki nietuzinkowy sposób, sposób na wycieczkę. Tu ktoś trafikarem sobie przyjechał do Olkusza, konkretnie do Rabsztyna, pod zamek. A z Rabsztyna przyjechaliśmy do Olkusza. Idziemy tutaj do lodziarni. Kiedyś tu już byliśmy, bardzo dobre, dobre lody, nazywa się Rabenda. Także polecam. Tak wydajemy zaoszczędzone pieniądze na paliwie. A w Olkuszu taki goferek za sześć złotych. No naprawdę rewelacja. I jedziemy z Olkusza do kolejnego zamku, tym razem Bydlin. Pozostało nam dziesięć kilometrów i taka ładna dróżka tutaj urokliwa przez las. I właśnie był znak w prawo Wolbrom Bydlin, ruiny zamku i lecimy. Jesteśmy pod zamkiem w Bydlinie. Taka ładna tutaj wiata. W oddali cmentarz w Bydlinie, tam się zatrzymaliśmy na parkingu i idziemy na zamek. Taka ścieżka fajna tu zrobiona i tam na górze będzie zamek. I zamek w Bydlinie, takie piękne, piękne wzgórze. Przepiękna pogoda i takie jeszcze do tego malownicze chmurki, także niewielki zameczek, ale takie ładne miejsce do posiedzenia, odpoczęcia od zgiełku miasta. Bardzo, bardzo fajnie. Tutaj są resztki okopów z dziewięćset czternastego roku po bitwie. To oczywiście rekonstrukcja, ale taka fajna ścieżka edukacyjna.
Ruiny zamku w Bydlinie. I udajemy się teraz w poszukiwaniu jedzenia. Dzisiaj niedziela, mam wolny od garów i udajemy się na obiad. Po ponad osiemdziesięciu kilometrach nastąpiła zmiana warty przy kierownicy. Michał zasiadł na tylnej kanapie, ja przejęłam sterowanie naszym wozem. I przyznam, że to jest najprzyjemniejsza część jazdy, to, to właśnie tym elektrykiem. Dzisiaj się najeździliśmy już sporo, nadal nam zostało ponad sto kilometrów zasięgu, więc jeszcze sporo moglibyśmy nazwiedzać.
A my właśnie minęliśmy Tenczynek, gdzie jest zamek Tenczyn. E, bardzo ładnie położony, fantastyczny przewodnik, który opowiada ciekawą historię. Polecamy, jeżeli Was interesują e, zamki. Tutaj szlak Orlich Gniazd. Bardzo fajne miejsce do spędzania wolnego czasu z rodziną, sami. Po pięćdziesięciu kilometrach jesteśmy na miejscu w Kasztel Kajasówka, gdzie będę gotować obiad.
Restauracja, bardzo dobre jedzenie. Udało nam się za pięć dyszek w trzy osoby coś tam zjeść, także bardzo, bardzo sensownie polecam. I wracamy. Za plecami mamy Liszki i tam jest ładowarka tutaj niedaleko. Pre-Edward Biel udostępnia typ dwa, natomiast przed nami właśnie wyłonił się Tyniec. A my skręcamy tu na obwodnicę i tam przejedziemy przez Wisłę. Jesteśmy na podporządkowanej, tu trzeba wszystkich przepuścić, tam nic nie jedzie. No to jedziemy. Koniec, jeszcze będzie podsumowanie z Parku Skawińskiego. Jeszcze tutaj postanowiliśmy się zatrzymać na chwilę. Więc tak, e, dzisiaj przejechaliśmy w sumie sto sześćdziesiąt kilometrów. Nie patrzyłem na to, ile mam zasięgu, ile mam prądu. Generalnie wiem, że jeżdżąc pod miastem tym autem przejadę ponad dwieście kilometrów. Miałem rano prawie dziewięćdziesiąt procent baterii, więc wyjeżdżając z garażu już wiedziałem, że mam więcej niż mi potrzeba. Więc zupełnie niczym się nie przejmowałem. Tylko jechałem tak, jakbym sobie jechał beztrosko. Łącznie z tym, że na przykład zaliczyłem dziesięć kilometrów naokoło, żeby pojechać na lody do, do Olkusza, więc tak to można jeździć, nie patrząc na nic i nic się nie dzieje. I wróciliśmy. Planowaliśmy przejechać jakieś sto czy sto dwadzieścia kilometrów, ale trochę nam się, że tak powiem, plany rozjechały. Przejechaliśmy sto pięćdziesiąt sześć kilometrów. Nie patrzyliśmy na, na zasięgi, na zużycia, na nic, a i tak zostało nam prawie czterdzieści kilometrów jeszcze zasięgu. Startowaliśmy nie z pełną baterią, bo wczoraj niedużo jeździliśmy, więc nie było sensu podłączać. I tak to właśnie można bezstresowo spędzić dzień, jeżdżąc autem na prąd. A dodam, że całkowity koszt dzisiejszej wycieczki to będzie z pięć złotych, także naprawdę polecam, bo warto. Dziękuję za uwagę, jak zawsze zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia, cześć.